Jesteśmy przy Tobie, kiedy dobrze się bawisz i kiedy potrzebujesz pomocy. Wybierz ofertę Przyszłość bez awarii i korzystaj z pomocy fachowców. Szczegóły na zapewniamyenergię.pl. PGE. Zapewniamy energię.
Święta za pasem, a w Widzewie ostatnie piłkarskie treningi. Pierwszy zespół co prawda wypoczywa już od początku grudnia, czyli po zakończeniu spotkania ze Stalą Stalowa Wola. Natomiast młodsi piłkarze cały czas trenowali, korzystając z obiektu przy ulicy Małachowskiego. Na ostatnim treningu spotkali się zawodnicy drużyny roku 2018, czyli rocznika 2004 prowadzonego przez trenera Bartosza Bieleckiego. Otrzymali oni od klubu okolicznościowe koszulki dla najlepszej tegorocznej drużyny Akademii Łódzkiego Widzewa. Młodsi ich koledzy z rocznika 2006 i 2007 także odbyli już swoje ostatnie tegoroczne treningi. Nie zabrakło dobrej zabawy, ale i poważnej pracy. Chłopcy z 2006 wykonywali na koniec roku rzuty karne. Szło różnie, często bramkarze górą. Natomiast ich młodsi o rok koledzy ćwiczyli czujnie pod okiem trenerów od przygotowania motorycznego. To już ostatnie tegoroczne treningi, pora na zasłużony odpoczynek. Młodzi zawodnicy Widzewa spotkają się ponownie na treningach na początku stycznia 2019 roku.
Jesteśmy przy Tobie, kiedy dobrze się bawisz i kiedy potrzebujesz pomocy. Wybierz ofertę Przyszłość bez awarii i korzystaj z pomocy fachowców. Szczegóły na zapewniamyenergię.pl. PGE. Zapewniamy energię.